A to tam. Godzina 17. A my dopiero idziemy poplażować w pierwszym dniu po przyjeździe. Trzeba trochę skorzystać i zamoczyć nóżki. Jak?
Jak nie?
Taka droga nas prowadzi do centrum Sorrento, niestety przez ulicę, taką dosyć ruchliwą. Nie wiem, pewnie jest jakaś inna droga, ale ta jest chyba najszybsza. Więc tak sobie idziemy. Przy zachodzie słoneczka. Chleb! <laughs> Na razie tylko chleb dostaliśmy. <laughs> I winko. Ale już siedzimy, już jest dobrze.
No, pysznie.
<laughs> W końcu jest.
Ale duża ta lasagna.
Jaka?
Duża.
Ja jeszcze swojego nie spróbowałam, ale wygląda apetycznie. Zaraz zobaczymy. No i proszę bardzo, wszystko zjedzone. <laughs> Naprawdę nic nie zostało. Teraz pytanie, czy to dlatego, że byliśmy tacy głodni, czy dlatego, że było takie dobre? Wszyscy na żółto, proszę bardzo. <laughs> Jedna, druga, trzecia. Nie wytrzymam. Michał mówi pszczółki Maju. Ja mam na jutro taki żółty outfit. Ale jakbym tobie kupiła żółty outfit, to też byś tak próbował.
Nie, nie ubrałbym.
<laughs> Nie kłam. Stylówka do zdjęcia musi być. Nie ma co. To nie są jaja, naprawdę wszyscy są na żółto. <laughs> Takie to jest miasto cytryn właśnie, wszyscy na żółto. Fajnie, że tu wiesz na wszystkich nagraniach. O, tutaj sobie fotografują się jakieś ładne panie. Oczywiście wszyscy w żółtych sukienkach. Tak jak wczoraj wszyscy ludzie w żółtych sukienkach, ja oczywiście też musiałam mieć żółtą sukienkę, no. Zdjęcia muszą być. Trzeba wyglądać jak cytrynka, więc właśnie wysiedliśmy z autobusu i idziemy zwiedzać. W końcu dojechaliśmy taką piękną, malowniczą trasą, tamtymi skałkami.
Pijesz piwo już? Dopiero wysiedliśmy. Chciałam sobie tutaj cyknąć fotkę, ale troszeczkę psują mi kadr z tą parasolką.
Pira, pira. In positano.
Zaczynasz już? Jeszcze nie wytrzeźwiałeś po wczoraj.
Nie, muszę nabrać energii nowej.
<laughs> No, tak, tak. Czyli autobusikiem Sita Sud? Tak się nazywa? Tak, chyba 4 euro za osobę w jedną stronę do Positano. Troszkę się jedzie, ale warto, bo są takie widoczki po drodze.
Ładnie. Może być.
Nie smaruj mnie, bo się nie upalę. Ja nie chcę, żebyś mnie smarował. Nie smaruj mnie.
Idę.
Nie. Powiedziałam. Nie upalę się przez ciebie.
Malowanko. 30 musi być. Nie, że 100 euro albo lepiej.
10 euro za osobę, żeby porobić tutaj fotki. Tragedia. Człowiek myślał, że za darmo. A to, żeby sobie zrobić zdjęcie z Michałkiem, to 20 euro trzeba zapłacić.
A później go obetniesz i postawisz.
<laughs> A się okaże, że zdjęcia nie wyszły. Nie zabijesz mnie za to 20 euro. Także zaraz nasza kolej. Zdjęcia porobione. Już się tak z nas pot leje, że masakra. Jest tak gorąco. Idziemy już chyba na plażę. Z takim ładnym zejściem. Może chociaż plaża jest darmowa. <laughs> W tym Positano. A tak w dołu. My już po Positano dzisiaj odpoczęliśmy w domu, przebraliśmy się i oto jesteśmy na stacji kolejowej i czekamy sobie na pociąg do Sorrento.
No tak, tu jest spoko. Fajnie tu na dworze sobie usiąść, już słońca nie ma.
Tu? No ale wszystkie stoliki zajęte.
No ale no to usiądziemy sobie. To co? Wrócimy tu zaraz, tak?
Tak, wrócimy. Ale patrz, jaka jest duża, jak większa od mojej ręki.
No jest, to wiadomo.
No to tak jak byliśmy już na tym.
Jak w Turcji na bazarze.
Jak
Chociaż w Turcji nie byłam.
nie na tym, na Korfu, nie?
No jak wszędzie, no.
To patrz, to w Korfu też tak było, pełno tych straganów.
No wszędzie tak było.
Nawet w Grecji było. A jest parkiem.
A to jest plaża w Sorrento, a raczej jej brak. Tu jest chyba jakiś taki kawałek.
Jedna firma. A, masz zatoczkę kolejna.
No tak, ale tutaj tak... Takie są bardziej w wodzie po prostu porobione. Tak.
Druga pizza.
Dzisiaj zjedliśmy sobie kolację w takiej restauracji na placu głównym. Też bardzo wysoko ocenianą i bardzo duża ilość głosów i też bardzo dobre jedzonko. No i czas oczekiwania zdecydowanie dużo krótszy, bo <laughs> nie czekaliśmy prawie wcale, może w sumie z 15 minut, więc polecamy.
Prosecco dali.
No i prosecco dają na przeczekanie. Kolejny dzionek, czekamy sobie na autobusik. Nie na autobus, na pociąg sobie czekamy. I gdzie jedziemy? Gdzie?
Amalfi, Raffaello.
Na Amalfi, na Fiordo di Flore, czy jakoś tak. I zobaczymy, na co nam jeszcze starczy sił, bo jakoś ciężko schodzimy te upały tutaj. Mimo że nie jest tak gorąco, bo jest chyba tylko 30 stopni, ale jakoś, nie wiem, chyba po tej zimie nie jesteśmy przyzwyczajeni. Piękne miejsce, na pewno warto się tu zatrzymać. Jak z obrazka dosłownie. A co, robisz jeszcze zdjęcie z tej strony? Przyjechaliśmy do Amalfi, ale wiecie co, masakra, po prostu czekaliśmy godzinę na autobus. Nie wiem, dlaczego nie przyjechały 3 autobusy z rzędu. Także straciliśmy już czas. I w ogóle nie wiem, jest tutaj masa ludzi, masa po prostu. Dużo więcej chyba niż w Positano. Nie wiem, co się tutaj dzieje. O, no to musimy tutaj. No bez kitu, tutaj jest ten gostek. I mamy to, mamy te lody z cytrynką z Amalfi. Takie sławne z tego Włocha, pana Włocha z TikToka, co ma 10 milionów. Tutaj dosłownie za rogiem są te lody. O, to jest tutaj dokładnie. Gdzie się chodzi? Po tunelach. Ale w tym tunelu jest tak fajnie chłodno. Jest, naprawdę. Jeszcze taki kawał za nami, przed nami. Ale przyjemnie. O Jezus! <laughs> Tak przeleciał nad głową. Prosto.
Chyba wolno.
Ale mega jest fajnie w tym tunelu.
Ładnie, bardzo ładnie. Uwaga, bo nas zaraz coś rozjedzie. A to nie ładnie? Ładnie chyba. Wyszliśmy sobie na piwko i na kolację.
Naprzeciwko.
Co?
Na piwko naprzeciwko.
Piwko naprzeciwko portu. To jest port w Sorrento. Chwilę się tutaj chłodzimy, idziemy zaraz zjeść coś pysznego, jakąś pizzę i makaronik. Czyli prawie to, co codziennie. Tu jest taki skwerek. Fajny. No tu jest chyba taka restauracja. Gadaj, gadaj, ileż można gadać? Tutaj taki kelner i gadał, i gadał, że miał przyjaciela Pawła i Wojtka i takiego i tamtego z Polski i Gawła i w ogóle. A my czekamy na jedzonko, jakieś pizzki fajne pozamawialiśmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy pizza taka fajna jak i kelner. Ej, no wiecie co, wygląda pysznie ta pizza. Michał poszedł jeszcze jakąś oliwę poprosić. Ale naprawdę pewnie smakuje tak samo jak dobrze, jak wygląda. I co, masz tą oliwę? Jaka jest pizza?
Widziałeś jak? Najlepszy.
Najlepsza.
Pokazywał pizzę Armaniaka.
Tak.
Jakie ciasto jest pięknie, takie glutowate.
Tak to wygląda. Coperto 4 euro. Woda 2. Peroni, aha, piwo 4. Jedna pizza 14, druga 11. Twoja taka tania? I co to jest? Aqua frizzante? 2?
Woda.
No ale czekaj, aqua, a dwie wody są policzone, tak?
Jak to? To coś popieprzyli.
Nie wiem. W każdym bądź razie tak to wygląda.
Naliczył.
Michał?
Już blisko.
<laughs> Chyba się uda mieć miejsca siedzące. A już wcześniej odjechał autobus. Chyba dzisiaj też sobie pojedziemy do Positano, bo miało być Capri, ale nie mamy już na to siły. Ani ochoty, zresztą chyba byśmy nie ogarnęli biletów, bo nie było też kiedy podejść i kupić i w ogóle zamówić przez internet. Także szkoda, może następnym razem uda się na Capri. Ale powiem wam, że dzisiaj jest sobota i po prostu w sobotę to jest błąd, bo zawsze te kolejki były dużo razy mniejsze. Dojechaliśmy dzisiaj z innej strony Positano, więc zaczynamy zwiedzanie, ale troszkę od innej strony, bo wtedy nas wysadził na końcu, a teraz jakby na początku, więc pójdziemy sobie tymi dróżkami, bo wtedy w ogóle nie było czasu na zwiedzanie.
No, więc idziemy. Jest, wróciliśmy sobie z plaży, z Positano do Piano dojechaliśmy i natknęliśmy się na taki, nie wiem, na taki sad cytrynowy, no coś pięknego. Nie wiem, czy tutaj można chodzić, czy nie można. I tutaj wszędzie są takie cytrynki. Ale pięknie tu jest. Myśleliśmy, że będzie. Także ostatni dzień, już w sumie wszystko pozwiedzane. Idziemy już tak na spokojnie, na luzie sobie popatrzeć na Sorrento, zjeść coś pysznego i no i tyle.
Na zachód ładny.
<laughs> Na zachód ładny?
Myliłem się na 3 dni.
Ale ładnie. Limon zmieszany z limoncellino. Patrzcie, jaki ładny zachód słońca. Nie? Prawie tak ładny jak... Gdzie to nam się najbardziej podobał zachód?
Co?
W Santorini. Ale tutaj też jest taki bardzo ładny.
Fajnie wygląda.
Ogólnie po tej kolejce ile czekaliśmy? Która jest godzina? Z 2 godziny?
No ze dwie.
Jeszcze korki wywaliło w międzyczasie, także... I chcieliśmy się iść na zewnątrz, ale niestety już nas wsadzili tutaj tak w środku. No ale... Warto było czekać.
Jemy.